Dzień dobry kochani. Dzisiaj zboczymy troszeczkę od śnieżynek i gwiazdeczek, ale nie odchodzimy od tematu świątecznego, bo pokażę Wam, jak wykonać taką choineczkę. Tak wygląda z jednej strony, a tak z drugiej. Tu jest strona, którą zszywamy. I ta nasza choineczka jest na bazie kwadratu babuni. Także jest dosyć prosta do wykonania i aby ją zrobić, potrzebujemy włóczkę na właśnie nasze drzewko oraz na pień. Oprócz tego szydełko. I tak, nie mówię Wam, jaka jest sugerowana włóczka, ponieważ możecie to robić każdym dostępnym dla Was materiałem. Ja robię jarnart jeansem, szydełko dwa i pół, ale tak jak mówię, możecie pracować na jakiej chcecie włóczce. Yy, oprócz włóczki szydełka, wiadomo, potrzebujemy igłę oraz nożyczki. I to jest wszystko, co jest nam potrzebne. A zanim zaczniemy, będzie mi miło, jak zostawicie łapkę w górę pod tym filmem oraz subskrypcję na moim kanale. Także kochani, bierzemy się za szydełkowanie. I tak kochani, jeszcze zanim zaczniemy, to łyczek kawki, za którą dziękuję dzisiaj pani Ani, pani Magdzie oraz panu Wojtkowi. Także kochani, wasze zdrowie, a jeżeli wy byście chcieli postawić mi kawkę, to zachęcam Was do linku w opisie. Tam jest właśnie Buy Coffee, gdzie możecie taką kawkę mi postawić. To ja już kochani, teraz już serio nie przedłużam i bierzemy się na poważnie za szydełkowanie. Startujemy od magicznego kółeczka. Jeżeli nie potraficie zrobić magicznego kółka, w opisie również znajdziecie link do filmu, gdzie pokazuję, jak krok po kroku takie kółeczko wykonać. I tu postaram się wkleić Wam również link do magicznego kółka. I już jak takie kółeczko będziemy mieli, robimy najpierw trzy oczka łańcuszka i to jest nasz pierwszy słupek. Następnie na naszym kółku robimy dwa słupki, pierwszy i drugi, dwa oczka łańcuszka, trzy słupki, dwa oczka, znowu trzy słupki, dwa oczka łańcuszka i trzy słupki.
Zaciskamy nasze magiczne kółeczko. Tutaj ciągniemy za tą krótką nitkę. Robimy dwa oczka łańcuszka i wbijamy się tutaj w górne oczko tego pierwszego słupka z oczek łańcuszka. Tutaj się wbijamy i robimy oczko ścisłe. I tak się prezentuje pierwsze nasze okrążenie. Żeby zrobić drugie, robimy najpierw trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek plus jedno oczko. Przechodzimy tutaj do rogu na łańcuszek, gdzie robimy trzy słupki, dwa oczka łańcuszka i trzy słupki. Teraz jedno oczko łańcuszka. Przechodzimy na kolejny tu <clears throat> łańcuszek, gdzie robimy trzy słupki, dwa oczka łańcuszka i trzy słupki. Znowu jedno oczko łańcuszka i przechodzimy na kolejny łańcuszek, gdzie robimy trzy słupki, dwa oczka, trzy słupki, jedno oczko łańcuszka i przechodzimy tutaj na ostatni łańcuszek, gdzie robimy trzy słupki, dwa oczka łańcuszka i dwa słupki, ponieważ jeden tutaj już mieliśmy zrobiony na początku z oczek łańcuszka. Teraz wbijamy się w trzecie oczko, licząc tutaj od początku. Raz, dwa, trzy. Wbijamy się tu w to oczko i robimy oczko ścisłe. I tak się prezentuje drugie okrążenie naszego na razie kwadraciku. Kolejne okrążenie. Zaczynamy tutaj od zrobienia oczka ścisłego na oczku łańcuszka i robimy trzy oczka łańcuszka. To jest nasz pierwszy słupek. Następnie tutaj w tym samym miejscu robimy jeszcze dwa słupki. Teraz oczko łańcuszka i przechodzimy do rogu, gdzie zrobimy trzy słupki, dwa oczka łańcuszka i trzy słupki. Oczko łańcuszka, tutaj na oczku trzy słupki, oczko łańcuszka i znowu przechodzimy do rogu, gdzie zrobimy trzy słupki, dwa oczka łańcuszka i trzy słupki. Znowu oczko łańcuszka, na oczku trzy słupki, oczko łańcuszka, na rogu trzy słupki, dwa oczka i trzy słupki. Oczko łańcuszka, na oczku trzy słupki, oczko łańcuszka, na rogu trzy słupki, dwa oczka i trzy słupki. Oczko łańcuszka i na koniec wbijamy się tutaj w trzecie oczko, w tym pierwszym słupku z oczek łańcuszka. Robimy oczko ścisłe i bierzemy się za kolejne okrążenie. Trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek plus jedno oczko. Przechodzimy tutaj na oczko z poprzedniego okrążenia, gdzie robimy trzy słupki. Raz, dwa i trzy. Oczko łańcuszka. Na rogu trzy słupki, dwa oczka, trzy słupki.
Oczko łańcuszka. Na oczku z poprzedniego okrążenia trzy słupki. Oczko łańcuszka, trzy słupki na oczku. Oczko łańcuszka, na rogu trzy słupki, dwa oczka i trzy słupki. Oczko łańcuszka, na oczku trzy słupki. Oczko łańcuszka, na oczku trzy słupki. Oczko łańcuszka, na rogu trzy słupki, dwa oczka i trzy słupki. Oczko łańcuszka, na oczku trzy słupki. Znowu oczko łańcuszka, na oczku trzy słupki. Oczko łańcuszka, na rogu trzy słupki, dwa oczka i trzy słupki. Oczko łańcuszka i tu na ostatnim oczku robimy tylko dwa słupki, ponieważ jeden pierwszy zrobiliśmy z oczek łańcuszka na samym początku. Teraz wbijamy się w raz, dwa, trzy, w trzecie oczko tutaj tego pierwszego słupka z oczek łańcuszka i robimy oczko ścisłe. I jeszcze, kochani, zrobimy jedno okrążenie, a potem będziemy zszywać tą naszą choineczkę. Przechodzimy sobie oczkiem ścisłym tutaj na oczko łańcuszka Trzy oczka łańcuszka. I to jest nasz pierwszy słupek. Następnie dwa słupki na oczku. Oczko łańcuszka, trzy słupki na oczku. Oczko łańcuszka, na rogu trzy słupki, dwa oczka, trzy słupki. Oczko łańcuszka, na oczku <clears throat> z poprzedniego okrążenia trzy słupki. Oczko, trzy słupki na oczku. Oczko, trzy słupki, oczko, na rogu trzy słupki, dwa oczka i trzy słupki. Oczko, trzy słupki na oczku. Oczko, trzy słupki na oczku. Oczko łańcuszka, trzy słupki na oczku. Oczko, na rogu trzy słupki, dwa oczka i trzy słupki. Oczko łańcuszka, na oczku trzy słupki. Oczko łańcuszka, na oczku trzy słupki. Oczko łańcuszka, trzy słupki na oczku. Oczko łańcuszka, na rogu trzy słupki, dwa oczka, trzy słupki.
Oczko łańcuszka, trzy słupki, <clears throat> przepraszam, trzy słupki na oczku i na sam koniec oczko łańcuszka i oczko ścisłe w pierwszym tutaj słupku z oczek łańcuszka. Robimy oczko ścisłe. I teraz zostawiamy sobie dłuższą niteczkę. <clears throat> Tak spokojnie, z sześćdziesiąt centymetrów nawet można zostawić, bo najwyżej później się utnie, a ważne, żeby nie brakło, bo tą niteczką będziemy nie dość, że zszywać tą naszą choineczkę, to jeszcze będzie ona naszą tak jakby zawieszką. Później sobie zostawiamy taką dłuższą nitkę i na niej możemy naszą choinkę powiesić. Dobra. Kwadracik zrobiony, niteczka zostawiona, to możemy wziąć się za zszywanie. No więc tak, kochani, tutaj mamy tą część wewnętrzną, tutaj gdzie mamy nitkę od kółeczka, to jest ta widoczna część. I tak, układamy sobie w taki sposób, składamy, o, tak, tutaj mamy niteczkę, a następnie w taki sposób. Jeszcze raz Wam pokażę. Tak układamy, tu mamy <clears throat> nitkę tą kończącą i tutaj do środka i tu w taki oto sposób. Następnie zszywamy sobie, chwytając te niteczki. Nie chwytamy całości, tylko te nitki bliżej środka. Ja sobie tutaj tą jedną nitkę zszyję i przejdę dalej. I tak sobie jeden za drugim półsłupkiem zszywamy. <clears throat> I tak, jeżeli coś nam tutaj krzywo wychodzi, gdzieś jakiegoś półsłupka nam brakuje, nic się nie dzieje, możemy na przykład w jednym tutaj półsłupku się wbić dwa razy i przejść do drugiego. Tu nie ma żadnego problemu. Tak. I dochodzę tutaj do łańcuszka.
Dokładam sobie tutaj drugą stronę i przeszywam dalej. <clears throat> I tutaj jak już dojdziemy do końca, to wbijam się igłą w środek, przechodzę po prostu w środku. Oj, wybaczcie. Tak sobie niteczką przechodzę i zszywam ostatnie dwa wolne boki. Jak zszywałam, robiąc próby, to najpierw zrobiłam to półsłupkami, ale to nie wyglądało zbyt ładnie, dlatego postanowiłam, że tutaj zszyjemy jednak igłą. Mimo że ja się z igłą bardzo nie lubię. Już niedaleko. <clears throat> Na końcu się przebijamy tutaj jeszcze przez czubek i przechodzimy przez tą pętelkę, tak żeby zrobić taki mały supełek zabezpieczający. O. I już samą w sobie choineczkę mamy. Jak mamy tą niteczkę za długą, to sobie ją możemy uciąć. Najważniejsze, że nam jej nie brakło przy zszywaniu. Teraz weźmiemy się za ostatni element, czyli pień naszej choinki. I tak wyliczamy sobie mniej więcej w środku jedną trzecią tego boku. Wbijamy się pod jedną z niteczek, dokładamy włóczkę i teraz trzy oczka łańcuszka. Tu sobie tą krótką nitkę układam między pętelkę na szydełku a tą dłuższą. Raz, dwa, trzy. Mamy pierwszy słupek. I teraz chwytamy się pod losowymi niteczkami, tak tylko żeby zrobić je w ciągu tutaj. Jeden słupek, drugi, tutaj na środku, trzeci, czwarty, piąty i szósty słupek. Teraz robimy oczko łańcuszka. Ucinamy włóczkę, wyciągamy ją i tak tą niteczkę sobie ucinamy. Chyba że macie ją nieschowaną, to wtedy ją należy wszyć w naszą robótkę. I tak samo tą drugą nitkę również wszywamy w naszą pracę. Ja się tu przeszywam przed, przez słupki w kilku miejscach. Ucinam i mam gotową moją choineczkę, zawieszkę. Mam nadzieję, że ten tutorial Wam się spodobał. Raz jeszcze dziękuję, kochani, za kawkę. Zachęcam do łapki w górę, do subskrypcji, do dzwoneczka oraz do opisu, gdzie macie wszystkie potrzebne bądź ciekawe linki. Raz jeszcze bardzo Wam dziękuję. Wszystkiego dobrego i powodzenia.